Witam na naszym kanale HardReset Info. Dzisiaj Wam będę chciał pokazać, jak obejść zabezpieczenia konta Google w telefonie REALME 11 Pro Plus. Tak jak mówiłem wcześniej, telefonik ma, jest to REALME 11 Pro Plus 5G, ma Androida 15, zabezpieczenia Androida są z maja 2025, telefonik ma kod, czyli tu jest pattern lock akurat, i tak samo ma zabezpieczenia Google włączone. I teraz będę Wam chciał pokazać, jak to wszystko obejść. Potrzebny nam do tego będzie drugi telefon z Androidem co najmniej 10, 11, najlepiej 12. No i jakaś sieć Wi-Fi, która ma internet. Pierwsze, co robimy, to musimy najpierw ten telefon, jak ma kod, wyłączyć, żeby się pozbyć tego kodu telefonu, więc musimy zrobić hard reset. Więc w tym celu naciskamy podgłaśnianie i power. Pokazuje nam się menu. Schodzimy w dół, żeby wyłączyć telefon. Czekamy, aż się nam wyłączy telefon. Jak się nam już całkowicie wyłączył, to przyciskamy przycisk ściszania i power. Jak się nam pokaże logo na ekranie, puszczamy przycisk power, trzymamy cały czas ściszanie, aż się nam włączy recovery mode. Puszczamy power, trzymamy recovery. Cały czas ściszanie trzymamy. Telefon nam się włączył w recovery mode. Wybieramy sobie język. Ja wybiorę angielski. Wybieramy format data. Przepisujemy ten kodzik, co tu jest. Z klawiatury 6285 i dajemy przycisk format, żeby nam się zrobił hard reset. Jak się zrobił hard reset, klikamy OK i telefon nam się włącza w tryb normalny. Już jest sformatowany bez kodu telefonu. W międzyczasie, jak nam się włącza telefonik, na tym odblokowanym telefonie, który mamy drugim, musimy sobie zainstalować aplikację Oppo Clone Phone.
W tym celu sobie przechodzimy do sklepu Google, czyli Google Play. No coś mi ten telefonik szwankuje nasz. Jeszcze raz go spróbuję włączyć. Coś nam się psuje ten telefonik, będę musiał sobie wziąć inny. Tak jak mówiłem, potrzebny jest drugi telefon odblokowany ze sklepem Google Play Store. Wchodzimy sobie do niego. Wybieramy sobie Search opcję. Wpisujemy sobie tutaj Oppo Clone Phone App. Taką właśnie wybieramy aplikację, co ma logo niebiesko-zielone. Dajemy sobie install. Na telefonie, który mamy zablokowany. Już nam się włączył. Dajemy sobie strzałkę. Wybieramy język. Ja zawsze wybieram angielski, ponieważ wszystkie metody, które opisuję, zawsze na angielskim języku działają. Na lokalnych językach jak polski czy właśnie inne nie zawsze, więc by sobie nie komplikować sprawy, zawsze wybieram angielski i zawsze za pierwszym razem wszystko działa. Dajemy sobie next. Wybieramy sobie państwo jakiekolwiek. Next. Tutaj łączymy się z jakąkolwiek siecią Wi-Fi. Dajemy sobie next.
Na odblokowanym telefonie, jak mamy już zainstalowaną tą aplikację, dajemy sobie Open, Agree and Continue i zostawiamy ten telefon już na razie w spokoju. Przechodzimy na tym zablokowanym telefonie, dajemy sobie Don't Copy. I tak widać, pyta znowu o kod telefonu, dajemy sobie X. Pyta o konto Google i nie da się tej opcji obejść. I teraz zrobimy tak, jak ja pokazuję, żeby po prostu obejść to zabezpieczenie i móc normalnie korzystać z telefonu. To jest telefon dziecka, więc niestety nie pamięta ani jakiego maila użył, ani jakiego kodu. Tu jest niestety problem właśnie przy dzieciach, więc tutaj robimy tak, jak ja pokazuję i wszystko obejdziemy. Czyli cofamy się do pierwszego ekranu z przyciskiem Emergency Call, klikamy go, wybieramy gwiazdka, krzyżyk, 899, krzyżyk. Włącza nam się menu serwisowe. Tutaj wybieramy manual test. Tu u góry przechodzimy na kamerę. Klikamy tą kamerę. Wybieramy kamera test. Robimy zdjęcie byle czego. Klikamy to zdjęcie zrobione. Dajemy sobie agree and continue. Dajemy sobie przycisk share. Tutaj wybieramy sobie z aplikacji Google Search Image. Tutaj klikamy trzy kropki. Wybieramy Private Policy i włącza nam się od razu Chrome. Dajemy sobie używaj bez konta. Tutaj sobie doklikamy, że się zamknęło. Klikamy tutaj 9 kropek. Dajemy sobie tutaj search przycisk. Tutaj przechodzimy na dół, klikamy Reject All. I tutaj wpisujemy adres naszej strony, czyli hardreset.info przez bypass. Klikamy search. Wybieramy pierwszy link z naszej strony, naszą stroną. I tutaj teraz schodzimy w dół. Jak nam się pokaże jaka zgody, to musimy dać sobie consent. I tu nam się włączyła reklama. Więc musimy sobie po prostu ją zamknąć. Czyli cofamy przycisk back parę razy. Aż nam się pokaże nasza strona ponownie. Schodzimy w dół. Jak mamy tą opcję Settings App, Open Settings App, klikamy to. Włączyło nam się menu ustawień telefonu. Wybieramy Home and Screen, Lock Screen.
I klikamy Home Screen Layout. Łączy nam się telefon normalnie już, bez żadnego właśnie konta. Przechodzimy w bok. Wybieramy sobie Tools i tutaj wybieramy Clone Phone. Dajemy, że to jest nowy telefon. Dajemy Allow przycisk, drugi raz Allow. Wybieramy Oppo, Realme, OnePlus opcję. Tu pokazuje się kod QR do zeskanowania i teraz bierzemy ten telefon odblokowany. Klikamy przycisk Scan QR Code. OK. Deactive while using the app. I teraz skanujemy ten kod z drugiego telefonu. Znowu klikamy Deauthorize while using the app. Settings. Tu Clone Phone sobie wybieramy z opcji, dajemy sobie, żeby pozwalał. Cofamy się dwa razy. Dajemy sobie Connect i łączy nam się z naszym telefonem. Tu możemy wszystko sobie poodznaczać. Oprócz aplikacji klikamy Next, Settings, włączamy tą opcję, wracamy. Znowu Next. Teraz nam się czyta, co chce nam przenieść do innego telefonu. Więc tu możemy tutaj odznaczyć wszystko, wejść do aplikacji i w aplikacji zaznaczyć którąkolwiek z tych aplikacji, które są dostępne. A ja mogę wybrać Google. Klikamy OK. Jest po to potrzebne tutaj, żeby cokolwiek wybrać, ponieważ bez tego nie będziemy mieli aktywnego przycisku dalej, czyli migrate, więc ten next przycisk będzie nieaktywny. Więc dlatego wybieramy tam cokolwiek, dajemy next. Znowu deauthorize, allow, I understand the contents on the page trzeba zaznaczyć i start migration, przycisk nacisnąć. I w drugim telefonie nam się to właśnie to samo robi. Czekamy spokojnie, aż się zakończy transfer plików. Chwilkę to trwa. Metoda jest aktualna na sierpień 2025. Działa, tak jak mówiłem, z Androidem 15 i Security Patch z maja 2025. Tu nam się już skończyło, dajemy przycisk Done. Tu jeszcze tam coś nam czeka, to musimy czekać. Jak pokazuje nam się przycisk Resume, klikamy go jeszcze raz. I teraz Done. I nam przeszło do menu ustawień hasła, dajemy sobie Skip, Later, More, Agree.
Tu wybieramy sobie menu nawigacji, ja zawsze wybieram gesty, daję sobie przycisk Done i Get Started. I telefon nam się włączył w menu głównym, bez żadnego hasła, bez żadnego konta Google. Możemy normalnie go używać. Tu jakiś damy sobie jeszcze letter i jest. Tak jak widać, jest home screen, jest normalnie, można wszystko sobie poustawiać. Telefon, tak jak mówiłem, jest to realme 11 Pro Plus 5G z Androidem 15 z maja 2025 z zabezpieczeniami i wszystko bez problemu działa. Dziękuję za uwagę. Prosiłbym o łapki w górę, polubienia, subskrypcję i do zobaczenia przy następnym filmiku.